O, subskrypcję. Daję. Daję subskrypcję. A może sobie coś jeszcze dodam. Oh yeah. Wcisnąłem, ładuje się, ładuje się, ładuje się, ładuje się. Jej! Jako pierwszy zostawiłem subskrypcję z dzwoneczkiem. Pierwszy. O! Biedak ma zero. Wcisnę mu. Coś się ładuje, coś się ładuje. Jupi! Coś się ładuje jeszcze. Jak głośno się ładuje. Jest, jako pierwszy zostawiłem łapkę w górę. Jej! Jaki pierwszy. A może zostawię sobie jeszcze komentarz. O, zostawiłem komentarz. Eryk Pro. Ciekawe, że mi to dał mi serduszko. Jest, muszę napisać więcej komentarzy. Yo, siemanko, z tej strony Eryk. Witam was w kolejnym, pierwszym odcinku z Klony. Tak się podobno nazywa. Dobra, to sobie kupujemy coś. No, jak na sam start kupujemy wszystko na zero. Wszystko za zero. Dobra, mamy tu jakieś dropery już. Powinienem kasę już zarabiać, ale ja nie wiem. Ta gra jest chyba na Robuxy. Dawaj, moja armia! Tu mamy jakąś broń? Na razie nie. A może tak? No biorę tą broń. No i co? Moja armia do ataku. Wstawaj, do ataku już. Dobra, z wami to ja nic nie zrobię. Mam 550. Coś mogę sobie za stówę kupić. Jasne, że to se kupię. Pierwszy dropper mi się wydaje. Co, chcecie ode mnie robuxy? Nie. Nie dam robuxów. Chcecie robuxy, no to idźcie do bogacza. Oni sobie myślą, że będę sobie robuxy wytracił. Matko! Jak to teraz włączyć? Muszę chyba coś wykupić. O, tu jest sklep. Jak włączyć ten sklep teraz? Nie da się włączyć, piszcie mi w komentarzach. A, już tak zostanę już na zawsze. Nie chciałem tego sklepu włączać. Jak to wyłączyć teraz? Muszę się zresetować. Reset charakter.
Nie dołączę się. Reset. Charakter. Zginąłem. Ej, nadal to mam przed oczami. Jak ja mam to włączyć? Ratunku! Ej, może tu mam wejść. Jest! Zniknęło mi wreszcie. A jak to włączę? Jupi, jestem szczęśliwy, ale lepiej sobie wykupię. Coś sobie wykupimy? No ile? Chociaż za 40. O. No to lecimy. Czekajcie, ja tutaj coś muszę zobaczyć. Dobra, to była chwilowa przerwa. Ja musimy coś zrobić. Dobra, macie już miecze, tak? Powinno wykupić nowe. O, tam widzę kolejny miecz. Nie, znowu ten sklep. Jest, można z niego wyjść. Dobra, idę. O, już mamy dwa dropery, które będą tworzyć nasze klony. O, teraz założyłem jeszcze lepsze bronie. Do ataku klonu. Ej, czemu on nie ma broni? <gasps> Ale broń to jest! To jest broń. Moja armia tu czeka na mnie. Ruszajcie za mną. Do ataku! <gasps> Matko boska, ile ich jest. Nie! Zostawcie moją armię. Biedna moja armia. Trzeba im coś zrobić. Jakoś tam zarabiam. Nie stać mnie? Stać. Na coś tam. O, mam nic nie mam za stówę już. O. A niech się moja kasa ładuje, a my sprawdzimy, co to jest. Mhm. O, komputer. Nie powinienem gadać. A, komputer. 30 za to. O, tam opcję. A chcę ją zmienić.
Gadam. Kolejny miecz. Lecimy z tym koksem. Armia nowe miecze ma. Czekaj za nim. Ale broń. Chiny. Ale bronie. Patrzcie. Jestem najsilniejszy na serwerze. Ja mam kasiory. Muszę zwiększyć dropery. A moja armia to nieudaczniki. Firewood gadał, mój kolega, że to są nieudaczniki, jak go oglądałem. Moja armia to nieudaczniki. Wszystko kupuję, ja mam robuxy. A potrobimy chwilową przerwę i wykupię sobie parę tysięcy robuxów. Ile to jest robuxów do kupienia? Sklep chcę wejść. 20 tysięcy. Albo sobie to kupię, no. Tylko zaraz zrobię cięcie. Czemu mnie wyrzucono z mojej mapy? Usunięto mnie. Tam jest moja mapa. Tak mi się zdaje, miałem 3 dropery. Nie, tu idą oni? Moja armia idzie tu. Jest kolejny droper mamy. Ale droper. A czemu z tego nic nie wylatuje? Halo! Po drugiej stronie to ja nic nie widzę. Tu jak wchodzę, to dostaję kasę. Nie wiem, co oni mają z tymi, ale szybko kasę zarobią. O, już nie jestem bogaty. A, nowe bronie chcę wykupić. Ja nie wiem, o co chodzi, ale krzyczę do kamery. 80, ja myślałem, że nic już nie będzie. No kupuję. A. O. O 500 akurat. Jo.
Ale ekstra kolejna broń. Ale broń! No to już po nich. Widmo. Ej, tu moje widmo. Klon. Tu baby! Baby! Oddawaj broń. Kurde, jaka mocna to musi. Szkoda, że ja nie mogę wziąć broni. Za mną! Na niego! Walczymy z nim. Jest, moja armia jest najlepsza. Niech moja armia zarabia szybciej od nich. Nie wiem. A przyznam wam się, wykupiłem dropper kasy. Dostaję więcej. Taki dropper wykupiłem sobie za Robux. Dzięki niemu możemy zarabiać szybciej. Tak, 50 na godzinę. Szybko zarabiam. No, muszę szybciej te dropery wykupywać. Teraz kupię sobie 100 za 170. Zaraz mi wyślą 400 pieniędzy. Kasiorka. Ej, yo, ja chcę tylko 200-300 zł. Ja jestem biedny. O, wow. 50. Ej, bramka za 50. Ciekawe, to jest darmowe. A nie, to jest płatne. Ile ja już zarabiam? Dużo dość. Co? <gasps> No wiem, że widmo. No wiem, że widmo. No tu mam to za 500. Za stówę to jest coś. Tu jest za 2000. No wiem, że widmo to jest. Nie, ale pewnie wy mnie nie słuchaliście. Ciekawe, jak to teraz będzie wyglądać. Oj, to jest baza teraz. Ej, karty ja nie mam specjalne. No tu piszę. Eryka, no. Ej, ale tu mają sobie wejście darmowe. Przez nie można przejść. Nie, przez to już nie można przejść.
No, nie można. Albo można, mo. Znaczy, dokładnie. Nie? Przybliż. O. Targnijcie do nas. Na imprę. A chcesz wejść? Proszę iść do wojny. Iść na walkę. Tylko skan mojej twarzy może. Nie, ja szybko zarabiam. Co ja niby kupiłem? Matko boska. Ja tu mam za 200 dolarów. Jest, to jest ulepszany już. Co to jest? Firewood powinien mi wytłumaczyć. No wiem, że widmo. Nikt mnie nie słucha. Dwóch widmo! To jest dopiero początek widmo. Zaraz będzie 180 widmo. Oni chcą się do mnie dostać, ja ich tutaj nie wpuszczę. Ale no, to jest bogactwo. Ten medal nie wiem za co i po co. I coś mi to da? Piszcie mi w komentarzach, że ja tyle rzeczy tu kupuję. Za 200. Czy tam. Jeszcze jest dużo. Więcej chcą ode mnie? Spoko, zaraz wydają jeszcze więcej niż. Kurde, to są nożyczki, ktoś popełnia samobójstwo. Kurde, to jest bogactwo. Ja idę Fireoutem, będę moim kolegą. Ja tam wchodzę na górę. Do mnie się już nikt nie dostanie. Dzień dobry, panie. To jest pan Sporson. On to wszystko tutaj buduje. O, tu jest. Wszystko zablokowane. Ja chcę zmienić skina. Chcę go założyć i zmienić. O nie, ktoś ma więcej ode mnie.
Kelly? Darby? Gdzie pan jest?
Odkryłyście słowo klucz.
Coś tam posłuchałem. A czy chcecie kolejny odcinek z tej serii? Czemu mi mina taka dziwna poszła, ale ja nie mam takiej miny. Czemu to jest otwarta? Matko, znowu mnie z bazy wywalono. No, czy chcecie O, co? 2000 od razu? Oglądacie Nickelodeon? No to ja właśnie to oglądam. Chodźmy. A kasa ma, no właśnie. Ej, widmo, jak ty się tutaj dostałeś? Chodź, ja cię wypuszczę. Masz tu. Otwarte drzwi. Ej, przytrzymać. Matko, co jest zrobić? Dobra, otwierajcie drzwi, ja idę coś wykupić. Oh. Ja cię pierniczę. Gdzieś tu się... A czy chcecie kolejny odcinek z tej serii, no zostawcie łapkę w górę.